Cześć, witajcie na kanale Kreatywne Projekty, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki oto samolocik z papieru. Zostawcie suba, łapkę w górę i lecimy z poradnikiem. Żeby wykonać taki samolocik, będzie nam potrzebna kartka papieru. Ja tutaj wziąłem zwykłą, białą, standardową A cztery. Właściwie to nie będzie potrzebna cała kartka, tylko jej połowa, dlatego musimy uciąć połowę, więc zaginamy, żeby sobie wyznaczyć linię. To wszystko musi być równo. Jak będziemy mieli równo, to nam ładniej to wyjdzie. Samolot będzie równiejszy. Rozprasuję sobie to jeszcze, żeby łatwiej mi się cięło. I rozkładamy. Mamy tutaj taką linię, po której tniemy. Ok, jak mamy już wyciętą połowę kartki A cztery, to bierzemy się za składanie. Pierwsze co robimy, to składamy znowu to, co nam zostało, tą małą karteczkę na pół, żeby sobie znowu wyznaczyć środek. Następnie do tej połowy składamy jeden bok i drugi bok. Jak już mamy tak złożone, to przekręcamy kartkę na drugą stronę i zaginamy rogi do środka. Najpierw jeden róg, tak mniej więcej dotąd, czyli do takiej połowy połowy, i drugi róg. Jak już mamy tak zrobione, to zaginamy ten górny róg do środka. O właśnie tak. Następnie jedną stronę zaginamy do środka. Tak. I drugą stronę zaginamy tak samo. Pamiętajcie, żeby to wszystko robić starannie i równo.
I jak już mamy takie coś, to obracamy na drugą stronę i zaginamy obie strony do środka. W taki sposób. O, jest jedna strona i teraz druga. Coś mi tu nierówno wyszło, ale już trudno. Co robimy później? Później zaginamy znowu stronę, tylko już całą. Taki jakby tak krzywo. Widzicie? Żeby tutaj było do, do rogu, ale tutaj od, od tej połowy, żeby była jakaś przerwa i, i ona będzie się tak zwiększała. Nie wiem, czy to widać. O tak. Tak to zaginamy. Z drugiej strony też staramy się, żeby to było w miarę symetryczne. Ja nie mam jakichś wiel- wielkich zdolności manualnych, więc raczej to nie będzie jakieś nie wiadomo jak piękne i symetryczne, ale będę się starał. Jak mam już takie coś, to zginamy do połowy, tak. I mamy takie coś. I pozostało nam nic innego, jak po prostu zagiąć jedno skrzydło. Sobie rozprasuję. Obrócić na drugą stronę. I do tego wcześniej zagiętego skrzydła zagiąć drugie skrzydło. O, proszę bardzo. I to jest nasz spód samolotu. Samolot przekręcamy. Mamy takie coś. I te skrzydła tutaj odginamy. O tak. Drugie skrzydło też tak sobie odegniemy. Sobie to jeszcze poprawię. Także, także odginamy jedno skrzydło, drugie skrzydło. I mamy takie coś.
No. I samolot po drobnych jeszcze tutaj poprawkach jest gotowy. Taki nietypowy dość ten samolot. Wcześniej mi wyszedł ładniejszy trochę, ale uwierzcie mi, lata bardzo fajnie. Zaraz wyjdę na pole i wam to pokażę. I popatrzcie, jak lata taki samolot. Ja się z wami żegnam. Zaglądajcie również do innych odcinków na tym kanale. Do zobaczenia. Cześć!